Adam Jankowski dla portalu Fight dwadzieścia cztery i S F D kropka P L przed czwartą galą M M A Exclusive Night w Wasilkowie koło Białegostoku. Adam, po pierwsze pytanie, ty wywodzisz się ze stylu Viet Voo Dao, tak? Teraz walczysz w M M A. Powiedz, czy trudno było się przestawić z tych egzotycznych sztuk walki tutaj na te bardziej współczesne M M A?
E, tak, tak, na pewno. E, ja bardziej startowałem w formulach e, w Viet Voo Dao e, jako stójka, full contact. E, a musiałem poprawić zapasy brazylijskie jiu-jitsu e, i myślę, że, że
Właśnie jesteś stójkowiczem, trenujesz w warszawskim klubie S cztery. Powiedz, jak wyglądają tam treningi z takimi zawodnikami jak Damian Matwiejczuk, Bartek Fabiński czy Robert J. Czy oni wszyscy po prostu kładą cię na ziemię, czy coś oporujesz im trochę?
e, tak, e, oczywiście u, ja uczę się od nich.
Kongo cię uczy czegoś z zapasów?
E, I myślę, że te trzy miesiące przepracowane w tym klubie zaowocują jutrzejszą wygraną, także, także mam nadzieję, że na, na, na dobre mi wyjdzie to, że tam wyjdzie to, że tam trenuję, tak. Myślę, że swoje umiejętności podniosłem, o, sam czuję po sobie, myślę, że to jutro zaprezentuję.
Właśnie jesteś, e, niestety ostatnie dwie walki to dwie porażki by, były, tak? Pierwsza w turnieju Berserkers Areny z Albertem Odzimkowskim, który wygrał cały turniej. Powiedz, jakie wrażenia masz e, po udziale na legendarnej poniekąd gali, bo to była reaktywacja Areny Berserkerów?
Tak, mam pozytywne odczucia. E, Pierwszą walkę wygrałem.
Co tam nie zagrało w walce z Albertem?
Tak, w walce z Albertem myślę, że za bardzo obawiałem się parteru, zapasów. Wtedy jeszcze nie byłem tak, można powiedzieć, dobrze przygotowany zapaśniczo, gdzie Albert myślę, że górował zapaśniczo bardzo. Zresztą było to widać. No i tym pracowałem dużo nad zapasami, nad brazylijskim jiu-jitsu i myślę, że, że walka, walka będzie tym razem na moją korzyść.
Właśnie, czy ten parter, bo walczysz z Litwinem, a na Litwie wiadomo, tak, że wszyscy raczej są z tego K jeden, jest tam bardzo mocna federacja M M A Bushido. Myślisz, że walka skończy się w parterze na twoją korzyść?
E, to znaczy nie nastawiam się tylko na stójkę. E, myślę, że, myślę, że będę chciał powalczyć trochę w stójce, bo też dużo mam do powiedzenia w stójce, a to jest M M A i myślę, że jak będzie próba sprowadzenia z mojej strony, to, to, to na pewno to wykorzystam to, tak?
Powiedz, dużo osób przyjedzie z Ełku do ciebie tutaj do Bia-, pod Białystok na galę, jak myślisz, będą ci kibicować?
Tak, myślę, że będą też kibicować osoby mieszkające w Białymstoku, bo studiowałem tutaj wychowanie fizyczne w Białymstoku, więc jest, mam, tak, mam dużo znajomych w Białymstoku, więc serdecznie ich zapraszam na galę.
To nie jesteś przypadkową osobą na tej gali po prostu. A, no zapraszasz, ale co, co pokażesz na tej gali? Powiedz, czego możemy się po tobie spodziewać?
No, pokażę, myślę, dobre M M A.
Myślę, że...
Tego, tego sobie i tobie życzę. Adam Jankowski dla portalu Fight dwadzieścia cztery S F D kropka P L. Dziękuję.